A dzisiaj w planie jest na pewno Bystrzyca Kłodzka. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będziemy podziwiać Ziemię Kłodzką. W tej chwili jesteśmy na Przełęczy Spalona w Górach Bystrzyckich. To jest niezwykle wygodne miejsce, żeby zdobyć jeden ze szczytów Korony Gór Polskich, czyli w tym przypadku chodzi o Jagodną. Jest to w sumie niewysoka górka, dziewięćset siedemdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. I sam fakt, że wyjście jest tutaj z przełęczy, powoduje, że to jest trasa w zasadzie spacerowa. Można iść z dziećmi, z psami, nawet jakby się ktoś uparł, to wziąć akwarium małe i, i zasuwać do góry. Na szczycie znajduje się wieża widokowa z pięknym widokiem na okolice, na, na góry Złote, góry Stołowe. No i wszystko, co, co stąd jeszcze widać. A dzisiaj w planie jest na pewno Bystrzyca Kłodzka. A na przełęczy można spotkać schronisko P T T K Jagodna, osiemset jedenaście metrów nad poziomem morza. No osiem tysięcy sto dziesięć to raczej nie. Wchodzimy do środka. Lepiej nie ryzykować i nie krytykować potraw. No i w końcu dotarło na spróbowanie po jednym na każdego, na głowę. Bystrzyca Kłodzka. Miasto położone na starej osadzie czeskiej, która tutaj gdzieś w okolicy istniała w okolicach dziesiątego i jedenastego wieku. Potem zostali tu sprowadzeni osadnicy niemieccy i następnie powstało właśnie miasto, które miało dosyć burzliwą historię, a nawet jeśli nie, to na pewno nie lekką historię. Miasta nie uniknęły takie konflikty jak wojny związane z reformacją, wojna trzydziestoletnia, potem były kolejne zawirowania. No, w tej chwili jesteśmy gdzieś w okolicach rynku. Idziemy coś zjeść. Sama miejscowość ma około dziewięć tysięcy mieszkańców i jest w powiecie kłodzkim. Tędy jakieś przejście, mur miejski, ciekawe, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Nie no, tutaj najzwyklejsze osiedle mieszkaniowe. To w tył zwrót.
I spróbujemy się dostać jakoś do rynku. Miasto jest większe niż zakładałem na samym początku. Wydawało mi się, że będzie nieco mniejsze, ale jestem zaskoczony. No tutaj to już chyba ostatnia prosta do rynku. Na rynku będzie ten nasz punkt docelowy, gdzie będziemy chcieli zjeść sobie obiad. Czym bliżej tego centralnego placu, tym wszystko ładniej wygląda. Jest... O, tam jest plac i tu jest plac. Ciekawy jestem. Tak, czytałem o tym, że Bystrzyca Kłodzka ma dwa rynki. Jeden większy, drugi mniejszy. Być może to jest ten efekt. Dobra, ale szukamy, szukamy naszej burgerowni, którą sobie wypatrzyliśmy w internecie. Dzisiaj na obiad będą burgery. Ale trzeba przy okazji takiego posiłku jeszcze troszeczkę pospacerować i pooglądać. Tym bardziej, że w Bystrzycy nigdy wcześniej nie byłem i na razie nie zanosi się, żebym był po raz drugi. A tym razem podczas tego wyjazdu mam tylko te parę chwil, żeby nagrać parę przebitek. O, tam widać ewidentnie jakiś plac. Dotarliśmy do centralnego placu, to jest zapewne ratusz. Na rynku w Bystrzycy Kłodzkiej taki oto ciekawy pomnik. Sam rynek, sama starówka. Powiem, no nie są to zabytki klasy zero, wpisane na listę UNESCO, ale całkiem przyjemne miejsce. Można sobie spędzić czas, posiedzieć, coś zjeść. Ratusz obecny z lat tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery. Tak jest, czyli dziewiętnasty wiek. Wszystko, Rada Miasta, burmistrz, Urząd Miasta, Urząd Stanu Cywilnego. Wieża ratusza, Bystrzyca Kłodzka. Teraz obejrzymy jeszcze rynek z tej strony. No musimy się dokładnie przyjrzeć. A może zejdę z ulicy. Te budynki raczej takie niezbyt stare. Ten biały już wygląda na trochę taki starszy, bardziej historyczny. No nie tak bardzo jak ratusz, który jest z połowy dziewiętnastego wieku. O, tu jakieś grille są. Podejdźmy, zobaczmy beczki, grille. Zobaczymy, co ciekawego.
O, no zwykły grill restauracyjny, tylko że w tej chwili jest, wygląda na to, że restauracja jest zamknięta ze względu na to, że no nie jest zbyt ciepło na zewnątrz. Ja chodzę w kurtce i to grubej. Chciałem od razu poinformować, że ten odcinek jest odcinkiem skakanym, także zaraz przeskoczymy w inne miejsce. Warto zauważyć, że sam rynek jest wybudowany nie do końca taki klasycznym układzie, bo kościół, jak się budowano, budowano kiedyś, był w rynku. Nawet jeśli nie w centralnym miejscu, to gdzieś, gdzieś obok, ale w rynku. A tutaj trzeba kawałek podejść. Ktoś wymyślił, że będzie kościół w najwyższym punkcie. Tutaj możemy się przyjrzeć kościołowi od frontu. Naprawdę jest w najwyższym punkcie miasta. No i skoczyliśmy w czasie i przestrzeni. W tej chwili jesteśmy na Śnieżniku. Niestety, poza tym, że widać tylko wieżę widokową, no nie ma nic ciekawego do pokazania, dlatego że pada śnieg, wcześniej padał śnieg z deszczem, do tego jest gęsta mgła, no i kompletnie nic nie widać. No w locie jeszcze widziałem źródło rzeki Morawa, no i jeszcze był po drodze słonik przy ruinach starego schroniska. No w tej chwili udajemy się do nowego schroniska, a stamtąd już z powrotem na dół. Zobaczymy, co się uda jeszcze dzisiaj pokazać. Małe miasto, około czterech tysięcy mieszkańców, może nieco ponad. Celem naszej wizyty jest pałac w stylu neogotyckim. Widać go tam na wzgórzu, a w zasadzie tę wieżę widać z tego pałacu. Jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda. Sama miejscowość wydaje się rozległa i ustronna. Jesteśmy coraz bliżej pałacu. Wejście o dwunastej trzydzieści. Bilet w cenie czterdziestu złotych dla osób dorosłych i trzydziestu pięciu dla dzieci. Neogotycki pałac wybudowany został w Kamieńcu Ząbkowickim, odziedziczonym przez królewnę niderlandzką Mariannę Orańską w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku. Po prawie trzydziestu trzech latach budowę zakończono w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku, podczas odsłonięcia figury bogini zwycięstwa Nike. Pałac wygląda niezwykle okazale z zewnątrz. Niestety w środku wymaga jeszcze wielu inwestycji, które pochłoną ogromne nakłady finansowe. Letnia rezydencja królewny Orańskiej.
Jakby nie było jednak Holenderki, to nazwisko powstało tutaj w Polsce. Nie wiem, kto je wymyślił. Pani przewodnik też nie wytłumaczyła dokładnie, w jakich okolicznościach powstało jej polskie nazwisko. Natomiast powiedziała, jak brzmi nazwisko holenderskie. No jest to dla mnie nie do powtórzenia, jest bardzo długie i bardzo trudne. Natomiast sama rezydencja naprawdę robi wrażenie, ale tylko z zewnątrz. W środku jest zniszczone wszystko. Wymaga to naprawdę poważnej renowacji i wydania naprawdę ogromnej ilości środków, żeby to przywrócić do choćby połowy świetności tego, co to było, która była w czasach właścicieli, czyli przed drugą wojną światową. Bo jak się wszyscy domyślacie, do Skarbu Państwa to przeszło po drugiej wojnie światowej. Z tarasu widokowego jest naprawdę znakomity widok na góry Złote, góry Bardzkie, góry Stołowe, no i oczywiście na sam Kamieniec Ząbkowicki, w którym główne skrzypce gra kościół, który jest ogromny i naprawdę nie sposób go przeoczyć. Nasza wycieczka do ziemi kłodzkiej dobiega powoli końca. Byliśmy w kilku różnych miejscach. Naprawdę czas spędziliśmy bardzo aktywnie i przyjemnie. Mam nadzieję, że ten krótki film chociaż trochę pokaże urok tego miejsca i że warto tutaj przyjechać i odwiedzić cały region, całą ziemię kłodzką, kilka różnych pasm górskich z masywem Śnieżnika, który jest drugą górą, jeśli chodzi, co do wysokości, jeśli chodzi o polskie Sudety. A na dzisiaj to już będzie wszystko. Chciałem Wam serdecznie podziękować za oglądanie tego odcinka i zachęcić do oglądania kolejnych odcinków, które się pojawią, a także tych, których już były. Komentujcie, lajkujcie, no i oczywiście subskrybujcie. W tej chwili jesteśmy na przełęczy Spalona. To jest bardzo dogodny